Jedyna impreza tutaj w Legionowie. Takiej imprezy nie ma i nie będzie. To jest jedyna w swoim rodzaju, słuchajcie.
Myślę, że możemy uznać, że Paraolimpiada trzynasta została otwarta. Bardzo dziękuję.
To już trzynaste dni osób z niepełnosprawnościami powiatu legionowskiego i to są bardzo ważne dni. E, Tych osób zupełnie wyjątkowych, cudownych, wspaniałych jest coraz więcej w naszym otoczeniu, ale to, co jest wyjątkowe, to jest to, że oni są coraz bardziej aktywni, coraz bardziej wychodzą z tych swoich ośrodków i są wśród nas. I często nas, pełnosprawnych, uczą radości życia, uczą podejścia do życia, uczą nieprzejmowania się drobnymi sprawami.
Jedziemy, jedziemy. Piękny widok, fantastyczny widok.
I cieszę się, że jest wiele instytucji, które wspomagają rozwój tych ludzi, że powstają nowe, a że dzisiaj ten piękny obiekt sportowy, jakim jest Stadion Miejski, służy dla prawie czterystu osób z niepełnosprawnościami do fajnej zabawy, do rywalizacji, do budowania relacji i pięknych e, wspomnień.
Gdzie mamy Alfa? Bo ja nie widzę Alfa. Cześć, poproszę już tutaj Alf. Kto chce, może zdjęcia porobić. To weź jeszcze. Będzie tutaj żyrafa królowała. Tak, będą.
I jeszcze Pan Bóg im błogosławi cudowną i wspaniałą e, pogodą.
Tu widzę piękne zawody, część rekreacyjna.
Także na pewno zabiorą piękne wspomnienia do swoich warsztatów terapii zajęciowej, do swoich ośrodków, gdzie się wspomagają i gdzie budują bardzo fajną swoją własną wspólnotę, ucząc nas, jak cieszyć się życiem.
Tu dzieciaczki widzę sobie świetnie radzą. Konkurencja rekreacyjna slalom, prowadzeniem piłki. Brawo, brawo, brawo. Świetnie.
Podczas tegorocznej Paraolimpiady dla osób z niepełnosprawnościami przygotowaliśmy szereg atrakcji. Oczywiście sztandarowo są dwie kategorie, w których uczestnicy występują, czyli elementy rekreacyjne oraz sprawnościowe. Elementy rekreacyjne odbywają się tutaj na boisku ze sztuczną nawierzchnią. Te elementy sportowe, skok w dal, rzut piłeczką, biegi odbywają się na boisku głównym. Blisko czterystu uczestników. Ci, którzy czekają na swoją kolej, mają możliwość wzięcia udziału w przeróżnych atrakcjach dodatkowych. Malujemy obraz na płótnie, jest malowanie buziek, jest zumba za moimi plecami, tak więc nie ma nudy, cały czas coś się dzieje i, i, i ten szczególny, wyjątkowy dzień to święto sportu dla osób z niepełnosprawnościami. Jest dla każdego pełne atrakcji i, i wartościowe.
Kolejny rzuty do beki.